Rozgość się w przestrzeni Nawi. Tym razem zapraszam na słuchanie tego, co jest ukryte i co ukrywa. Zapraszam do słuchania. Co ukrywa byk? Rozkład, który otrzymaliśmy, jest niezwykle symboliczny. Królowa mieczy, gwiazda i trójka buław. Królowa mieczy to archetyp chłodnego intelektu, dystansu i jasności myślenia. To osoba, która widzi rzeczy takimi, jakimi są, nie pozwalając sobie na iluzje ani emocjonalne rozmycia. Byku, czy to właśnie próbujesz ukryć? Może budujesz wokół siebie mur, chłodny, racjonalny, spokojny, ale w środku wrze. Może udajesz, że wszystko masz pod kontrolą, że nic cię nie rusza, a tak naprawdę to tarcza, którą postawiłeś, by nie musieć czuć zbyt mocno. Królowa mieczy bywa samotna, bo jej jasność odcina ją od miękkości serca. Możliwe, że ty również ukrywasz potrzebę bliskości, wrażliwości i otwartości, że chcesz, by świat widział cię jako silnego i niezależnego, choć wewnętrznie tęsknisz za tym, by ktoś zajrzał pod tę maskę. Kolejna karta to gwiazda. To jedna z najpiękniejszych kart w tarocie. Symbolizuje nadzieję, uzdrowienie, duchową odnowę, ale w tym układzie mówi o czymś innym. Byku, czy ty ukrywasz swoją wrażliwość duchową, swoje marzenia, swoją wiarę w coś większego i piękniejszego? Możliwe, że boisz się, że zostaniesz odebrany jako naiwny lub zbyt idealistyczny, jeśli pokażesz, że nadal wierzysz w dobro, w ludzi, w przyszłość. A może ukrywasz głęboką potrzebę uzdrowienia? Coś w tobie pragnie światła, ale ty to chowasz, bo wolisz patrzeć twardo, pragmatycznie i stabilnie. Gwiazda przypomina, że nawet najciemniejsi potrzebują czegoś, co ich poprowadzi. Więc może ukrywasz przed światem i przed sobą fakt, że też potrzebujesz nadziei, że też szukasz sensu. Trójka buław to wizja przyszłości. To ktoś, kto stoi na brzegu i wypatruje swoich statków, swoich szans, możliwości, nowego etapu życia. To energia ekspansji, planów, wybiegania poza znane granice. Ta karta pyta, czy naprawdę jesteś gotowy pójść dalej, czy może zatrzymujesz się w miejscu udając, że jeszcze nie pora. Możliwe, że ukrywasz w sobie wielką tęsknotę za zmianą. Może już dawno czujesz, że twój czas gdzieś się kończy, że coś w tobie chce ruszyć naprzód, ale ty wolisz zostać w bezpiecznej przestrzeni tego, co znane. Byki cenią stabilność, ale trójka buław mówi, twoje serce może być dużo dalej niż twoje nogi. Ukrywasz więc pragnienie podróży, dosłownej lub wewnętrznej. Ukrywasz przed światem, że masz ochotę sięgnąć po coś więcej. Cały ten rozkład mówi jednym głosem: byku, ukrywasz światło, które już w tobie jest. Nie z powodu braku, ale ze strachu przed tym, co by się stało, gdybyś pozwolił światłu świecić w pełni.
Królowa Mieczy mówi o emocjonalnej zbroi, którą nosisz, o chłodnej masce, która chroni cię przed zranieniem, ale też oddziela cię od tego, co miękkie i żywe. Gwiazda pokazuje tobie ukrytą duchowość, potrzebę uzdrowienia, wiarę w coś większego, którą chowasz, by nie wyjść na zbyt wrażliwego. Trójka buław mówi o pragnieniu nowego, które już w tobie rośnie, ale jeszcze nie pozwalasz mu rozwinąć skrzydeł. Wszystkie te karty łączy jedna rzecz. Twoje prawdziwe ja jest już gotowe, ale ty jeszcze to ukrywasz. Ukrywasz, że jesteś silniejszy nie przez twardość, ale przez delikatność. Ukrywasz, że wierzysz, że marzysz, że czekasz na coś większego, ale boisz się, że jeśli to wypowiesz na głos, to przepadniesz. A prawda jest taka, że nie przepadniesz, rozkwitniesz. Byku, nie musisz się spieszyć, twoje tempo jest twoją siłą. Ale może warto choć przez chwilę zajrzeć pod maskę, którą sam sobie stworzyłeś. Bo może to, co ukrywasz, to dokładnie to, co powinno wreszcie wyjść na światło dzienne. Dziękuję za wysłuchanie. Zostaw po sobie jakiś ślad. To będzie dla mnie sygnał, że warto nagrywać. Niech ci się darzy.